Dzisiaj gramy z widzami gierki w Fortnite oczywiście, bo co bym mógł innego nagrywać, bo nie umiem innego niczego w sumie. Dobra, więc na razie pogramy solówki. Ogólnie to dawno nie było tych live'ów z różnych gier. Dawno nie było. Kilka miesięcy. Ale możliwe, że w Sylwestra będzie. To jest bardzo możliwe i nawet może być Outlast z moim kolegą. Dobra. Przepraszam czata też jak będę lamił, ale dawno nie grałem ogólnie w Forta. Ja po prostu tylko chodziłem, patrzyłem na sklep, grałem kilka rundek i jakieś 3 rundki grałem na dzień, więc... Znaczy dla mnie to jest mało, dla kogoś może być to dużo, bo ja często długo gram. Przepraszam, panie, wiem, że nieregularnie nagrywam, bardzo nieregularnie powiedzieć, bo jeden filmik na kilka miesięcy, więc... Boże, co on robił? Nie obronił, o, to biedny. Ale i tak bym mu nie dał.
Dobra, to ja idę do mojego domku. To jest to ja. Nie, bo słyszę, że jakiś typ biega w bałwanie, to myślę, pewnie easy frag. Jest tam. Jaki jest? Jezu! Dlaczego mi tylko takie M-ki czy tam skary wylatują? Dobra, jest. Leży. Skąd? Się uleczę. Ej! O Boże. Jezus. O Boże. Kiedyś byłem jeszcze taki trochę słabszy, więc by mi te rundy teraz nie wychodziły w ogóle. Ale teraz jestem już, trochę się polepszyłem, o wiele nawet można powiedzieć. O Boże, zebrałem monetę. PD nawet nie wiedziałem gdzie. Jaki... Co? Ty wyrobią. Sklepem. To nie zginął. Tak, ja zginę. To już jest potwierdzone. O Boże, ale ja teraz... Ja cię! Tak. Drugi raz mnie tak zabił gościu. Dzisiaj. Tego nie widzieliście, jak mnie pierwszy raz tak zabił, ale... Zabił mnie już tak. Łatwo bardzo. Więc... Tak, łatwo pierwszy, Maja. Zgadza się. Tak, łatwo pierwszy, no. Jak coś, sorry, że nie patrzę na komentarze za bardzo, ale nie mogę, bo gdy gram, to ja nie umiem patrzeć na jedno i potem 4 minuty temu ty mi to wysłałeś.
Będę patrzył, jak mi będzie tu w prawym górnym rogu przychodziło. Wy to chyba widzicie jako lewy, coś takiego. Jeśli będzie mi przychodziło, że są dwie wiadomości, to sprawdzę. Ale jeśli nie będzie, to nie sprawdzę niestety. Ale i tak będę co rundę sprawdzał. W ogóle działa double pompa, patrzcie. Boże, to jak będzie ten taki moment, że tak jakby będzie już się załadowywała, to możecie tak zmienić i będziecie mieli double pompę. I działa tak double pompa, bo ostatnio próbowałem i działało. Mi wylądował tu. A, ja cię, ale zginąłem, trudno. O Boże, prawie wygrałem tą grę, nie. Ale dobra, nie zginąłem jako pierwszy, to się liczy. Boże. Muszę coś sprawdzić, czat.
Taką rzecz mam ważną. Dobra. Chciałem to sprawdzić. Coś bardzo ważnego. Boże. Ała. Musiałem się napić, więc... Czat, błagam się nie pytać, dlaczego tu ląduję. Po prostu nie miałem gdzie i tak się wybrałem i nie wiem. Gdzieś tu są. Może. Pamiętam, że robiłem ten. Kiedyś, pamiętacie taki live z takim grubym zenkiem? I na nim jakby... Ginę, o. Ginę, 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 jej, ginę, jej, ginę, jej, jej. <laughs> Nie, bo nie miałem tych, nie miałem tych, nie miałem tych, tych. Tych nie miałem, no. Nie miałem pompy taktycznej.
Boże, co się stało? Jeszcze czat właśnie oddaliłem się od mojego stanowiska do gier, bo mam bezprzewodowe słuchawki. Na szczęście. Au! Dobra, jestem. Tak w ogóle trzeba włączyć Fortnite, jak piszecie Fortnite na YouTubie. To powinno wam się wyświetlić kanał, nie? Ale mi się wyświetliły na żywo. Na żywo, Boże. Nie mogę siebie znaleźć. Chciałem zobaczyć, jak live wygląda. Po prostu i... Bo ja miniaturki nie widziałem. Bo ja nie robię nigdy prawie miniaturki, więc nie wiem, po co mówię, że... Chcecie, za niedługo mogę zrobić na giveaway nawet, bo mogę sobie kupić jakiś przedmiot i ze sklep z Media Expert i tam jest 2000 fałdolców plus skin plus taki fajny plecaczek nawet mi się podoba.
Zginę, czat, więc proszę, proszę się ze mnie nie śmiać. Ty mi wziął pompę. Zrobię konkurs na... Zaraz wam pokażę. Na pakiecik taki fajny i plus 2000 fałdolców mogę zrobić. Ale to musicie dobić chociaż... Zaraz wam powiem. Musicie dobić... Powiedzmy mam... Cześć. Teraz mam 22 subskrypcje. Jak dobijecie jakieś 40, to ja mogę sobie kupić takie coś i jakaś rzecz i ten. I dostaniemy, i Boże, i dostaniecie oto taki skin Neoversa plus taki plecaczek. Taki plecaczek i 2000 widolców. Więc no nie wiem, ja myślę, że się opłaca. Coś robię tylko i mogę zacząć ze mną grę. Boże, dostałem jakiegoś tego konetka.
Witam, witam, zdrowy, witam, witam, witam. Musiałem sprawdzić ten, coś mi napisał. Zaraz sprawdzę ten komentarz. Dwie łapki. Już zauważyłem, że mam dwie łapki w górę, tak swoją drogą. Leży. Head, head, leży, dobra. Jeszcze jeden. Tak. I jeszcze to miecze, Boże. Tak. Zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie. Ja cię nienawidzę tych mieczy, po prostu nienawidzę. O, mój kolega gra. To zadzwonię do niego w sumie. Dobra. Będziecie go słyszeli przez chwilę u mnie. Na słuchawkach, chyba że mi wyciszą jakimś cudem.
Boże. Może teraz... Tak wiem, że mnie słychać, ale muszę tylko podgłosić słuchawki. Dobra, jest i możemy lecieć. Solo. Jednak nie będzie z nami grał niestety mój kolega, bo nie może. O Boże, miałem odczytać ten komentarz. A bardzo dobrze mi mija, jest bardzo dobrze. Trzecia łapka już. A ja się nie spodziewałem, że aż tyle tych widzów mi przyjdzie nagle. Ty było jedna łapka, teraz już są cztery, bo jeszcze jeden jakiś widz wbił. Ja nie wiem, bo ja myślałem, że każdy to już zapomniał, nie? Bo ja już nie streamowałem od chyba 4, czy tam 5 dni. Znaczy Boże, od 2 czy tam 3 miesięcy nawet. Więc chciałem polecić, żebyście wbijali na kanał mojego brata. Polecam Bartek Mróz i jeśli kiedykolwiek zrobi rajda wtedy, kiedy live'a w tym samym czasie, to jeśli będę miał więcej widzów, to możliwe, że go zrajduję. Tak? W ogóle jeśli będę miał w ogóle więcej widzów, jeśli w ogóle będę miał. <clears throat> Serio snajpa? Boże. Nie chce mi się grać.
Na początek mi się takie coś... O, się trafię nawet. Nie, bo wszedł do siana, to nie trafię. Tam jest chyba. Ale dobra. Tu widziałem, że gdzieś lądowali, więc tam idę. Dlatego, że chcę kogoś zabić. Jeśli nie ze snajpy on mnie podjedzie, to pewnie zginę, bo nienawidzę nawalać z pompy wolnej. Dostał? Raz. Mam wolną, przegram. Aha. No to fajna gra. O nie. Aż mi się przypomniał ten live. Był... <laughs> Ten solowa sobota. Ej, czekajcie. 2 miesiące temu był ostatni live. A to co... Mój najstarszy live był...